Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiejszy film będzie odpowiedzią na pytania, które mi zadają. Jak już niejednokrotnie było przez te lata, podejmuję decyzję dać odpowiedź na prawie te same pytania, które pojawiają się jednocześnie. Kochani, wszystkie filmy nagrywam w strumieniu światła. I wiele sił światła pomaga mi. A ja po prostu przekazuję Wam różnorodne informacje i bezcenne praktyki. Nie wiem, czy wykonujecie, nie wykonujecie, ale ja z Wami się dzielę. A tematy zawsze przychodzą same, jak powiedziałam. Raz i mam temat. Ja nie, nie wymyślam te tematy. Przekazuję tylko to, o co proszę i co jest teraz koniecznie. <laughs> Właśnie dlatego nie dziwcie się, że pomyślałeś o jakimś temacie, zadałeś sobie pytanie i przeze mnie lub przez innego przewodnika otrzymałeś odpowiedź. Tak często o tym piszę w komentarzach, że to nagranie dla mnie lub nie pierwszy raz odpowiedź dostaję w odpowiednim momencie w Pani filmach. No tak to działa. Tak działa jedna wspólna przestrzeń energetyczna, w której wszyscy żyjemy. A wiele istot świetlnych pomagają nam przez tą przestrzeń. Jest pole torsjonne, gdzie są wszystkie odpowiedzi. Pamiętacie, ja parę razy wspominałam w swoich filmach, kiedy pytałam fizyka kwantowego Janusza Grabowskiego, dlaczego tak jest, dlaczego w snach przychodzę ludziom, daję odpowiedzi, których nie znam ludzi, w snach uzdrawiam. I właśnie to, to jest to pole jedno energetyczne, na co fizyk kwantowy mnie odpowiedział. Jest pytanie i jest odpowiedź. Odpowiedzią jesteś ty. Dla tego człowieka konkretnego. Dla innego człowieka ktoś inny jest odpowiedzią. I jak Janusz powiedział, to było wspaniałe. Ty jesteś kluczem. A czy człowiek skorzysta z tego klucza i przykręci go, czy nadal będzie walić głową w te drzwi, to już zupełnie inna sprawa.
I aniołowie prowadzą nas wszystkich do odpowiedzi, do wskazówek na naszej drodze. I to nie jest przypadek, że natknęło się właśnie na ten konkretny film lub na ten konkretny artykuł. To tak jakby prowadzili za rękę każdego do wszystkiego. A informacje, które ja przekazuję, wielokrotnie też mówiłam i prosiłam, słuchajcie sercem, patrzcie sercem. Do czego to służy? To nie jest tylko informacja. Przede wszystkim to jest energia, która ujawnia kody świetlne. Jeśli słuchasz informację umysłem jako wiedzę, logicznie rozumiejąc, analizując, oceniając wszystko zgodnie z programami i wzorcami w twojej głowie, coś może dla ciebie być niejasne. Po prostu nie układa się w twojej głowie. I dlatego niektórzy nie zgadzają się z tą informacją, którą przekazuję, co jest absolutnie normalne dla mnie. Tak ma być. A jeżeli czytasz lub słuchasz jakąkolwiek informację sercem i czujesz to przepływ energii, to zdajesz sobie sprawę, że nie wiedza jest przekazywana przez dany konkretny tekst, ale wskazówka, która niczym klucz, jak już powiedziałam, otwierają ciebie od wewnątrz. Poczujcie to, kochani, poczujcie. Kiedy czytasz lub słuchasz tekst, otrzymujesz wewnętrzne uzupełnienie i transkrypcję. Otwierasz się i zaczynasz patrzeć szerzej na pewne sytuacje, na pewne rzeczy, na coś wewnątrz siebie lub wokół siebie. Świadomość i postrzeżenie przychodzą do ciebie. Zaczynasz zdobywać wiedzę od wewnątrz. Moi drodzy, wy nie szukajcie wiedzy w świecie zewnętrznym. Wszystko wokół to tylko lub aż pomoc i wskazówki. Prawdziwej wiedzy nie da się przekazać bez względu na to, jak bardzo się starasz. Dlatego nieraz nie można dobrać słów, nie można tego przekazać. No, tak jest. Przekazuję tylko te klucz do wiedzy.
Kiedy też, jak już powiedziałam, ktoś bierze ten klucz, wtedy wszystko jest dla niego jasne i zrozumiałe, jakby puzzle w końcu ułożyli się w głowie. Słuchaj informacji sercem i niech wiele olśnień przyjdzie do ciebie od wewnątrz. Kochani, teraz strumienie światła, które spływają na ziemię, odsłaniają wszystko i odkrywają nas od wewnątrz. Poszerzają naszą świadomość. I z tego powodu każdego dnia coraz więcej osób zaczyna zauważać, jak zewnętrzne bezpośrednio odzwierciedla ich wewnętrzne procesy. I zaczynają odczuwać wzajemne powiązanie i rozumieć, jak sami tworzą swoje życie, przyciągając wszystko do siebie. Świat się zmienia, a ludzie stają się bardziej świadomi. Uczą się być twórcami swojego życia. I to niesamowite doświadczenie dla wielu dusz. Ludzie przestają być ślepi, obwiniając kogoś za swoje życie, wściekając się na życie i jego lekcje. Teraz coraz częściej zaczynają zadawać sobie pytania, dlaczego przyszła do mnie ta sytuacja życiowa, ta osoba, ta lekcja, w czym chcą mi pomóc. Coraz bardziej zdaję sobie sprawę, że dobro jest absolutnie we wszystkim. A uwierzcie mi, kochani, przyjdzie czas, kiedy nawet takie pytanie przestaniecie zadawać. Po co mi to przyszło? Po to, że tak miało być. I to jest absolutna akceptacja wszystkiego. W takiej akceptacji wdzięczność za wszystko otwiera ludziom drzwi do nowego, wysoko wibracyjnego świata, czego ja wam z całego serca życzę. Z wami była Irina.